Siemanko mordeczki, taki sprzęcior dzisiaj. Czternasty chyba rocznik to jest. Już rozkręciłem. Skręciłem, bo będziemy grzebać. Rozrządzik, jakieś tam zaworki, jakieś coś tam, coś tam, kiwak będzie do zrobienia. Kluska w kiwaku, bo już grzybi. A jak zgrzybi, to trzeba wymienić. A zobaczcie na to, patrzcie. Motocykl, jak obiecywał sprzedawca, bezwypadkowy. Tadam! Pęknięty stelaż, zrobiony na nitach, spawana blaszka, nawet wyspawana taka, zobaczcie, tu, tu jest spaw, tu jest spaw ładny, specjalnie wyspawana blaszka pod ten stelaż. A stelaż jest pęknięty. Zamiast pospawać stelaż, bo to jest jakiś stop amelinium, to specjalnie spawali blaszkę, no, no, znaczy spawali, wstawili na nitach, to nie jest spawane, tylko wyspawali tą blaszkę, o, powyginana, tutaj nawet nie powyginana, tylko podocinana, wyspawana i, i na nitach dana. To, że takie coś tutaj jest, to wcale nie znaczy, że motocykl jest po jakimś wypadku, po kolizji, bo to może być zwykła parkingówka. Pierwsze, co leci w tych modelach, po przewróceniu się właśnie na lusterko, prawe czy lewe, pęka tutaj, ponieważ no to jest cieniutkie tutaj, ta blaszeczka, ona tutaj ile ma? dwa milimetry, może trzy, ale to jest takie twarde aluminium, bardzo sztywne i wystarczy tylko, że to się odegnie delikatnie i pstryk i dziękuję, bardzo sztywne. Ale to jeszcze nie wszystko. Ogólnie ładny, fajny sprzęt, w miarę zadbany. Wszystko wygląda bardzo, bardzo fajnie, ale patrzcie na to. Znak na rozrządzie jest idealnie na wałku ssącym, na wałku wydechowym. Już tak idealnie jest. Już jest przestawiony o jeden ząbek. A teraz patrzcie na to. Znak powinien być tutaj, a brakuje mu tyle. I to jeszcze odpalało i jeździło. Proszę, zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Także ciekawa sytuacja tutaj z tym sprzętem, że to w ogóle jeździło. No właściciel twierdzi, że Jakoś tak słabo się wkręcał na obroty, jakąś, tak, jakąś tam dziurę miał podczas dodawania gazu. No i prawdopodobnie mógł być słabszy też. Zobaczymy, jak to będzie po ustawieniu tego rozrządu. Wszystko trzeba ustawić na nowo, czyli ściągamy cały rozrząd tak jakby do wymiany i ustawiamy go na nowo. Tutaj resztki silikonu, które już zdrapałem praktycznie. Tutaj silikon na kablach. Tu, tu na kablu silikon. A i tutaj silikonu nie żałowali. Zobaczcie. Aż kipi tym silikonem. Proszę bardzo. Cyk, cyk. Silikonem aż kipi. O, tu jest najlepsze. Bzdzią, bzdzią. Tu też. Cium, cium. O. Proszę bardzo. I to nawet jest jakiś taki dziwny ten silikon, tak jakby nie wiem dlaczego. Znowu jakiś klej, czy jakiś cholera wie co to jest, bo to na pewno nie jest Wiktor. Jak, jak zwykle wygląda mi to dość twarde, to jest sztywne, wygląda to na uszczelniacz do misy olejowej. Ale oprócz tych mankamentów, czyli tego rozrządu, tego silikonu, tego pęknięcia, no nie jest źle. Kilka śrubek nieoryginalnych, tak jak na przykład tutaj, ta śrubka tu nie powinno jej być w ogóle, to jest całkowicie inna powinna być śruba. W owiewkach były całkowicie inne śruby, w zbiorniku były całkowicie inne śruby. Nie wiem, jak ktoś może rozkręcić ten motocykl i śruby, nie wiem, czy z innego motocykla dać. To są śruby z czachy tutaj te. To są śruby tutaj pod czachą, które tam były. Ich tu nie powinno być. Tutaj w owiewce, owiewka tutaj była na bok przykręcona śrubami tutaj stąd, ze zbiornika znowu. Zbiornik był przykręcony śrubami, nie wiem skąd te śruby ktoś sobie wziął, takimi jak te. Gdzieś ktoś znalazł jakieś takie śruby i, i sobie przykręcił. No ciężko mi wyrazić się jakby w tym temacie. Dlaczego to tak jest, a nie inaczej. No ale no co? Bierzemy się za wymianę tego rozrządu, no bo jest troszkę roboty. Rozkręcić. Najpierw zmierzymy zawory, zobaczymy jak tam zawory. Trzeba wyczyścić ten silikon cały, zmyć. Jeszcze resztki tego silikonu zostały. Zmyć ten silikon. No i co? Ustawimy rozrządzik na nowo i będzie hulać maszyna. Przypuszczam, że będzie nie do poznania w czasie jazdy teraz.
A plątanina troszkę kabli. No, ale już pomijając to. W ogóle tu była źle osłona założona. Tutaj linki akurat w tym modelu do gazu idą na osłonie, a tutaj były włożone pod osłonę. To jakoś tak dziwnie tu była ta wiązka położona, też pod osłoną jakoś tak gdzieś dziwnie wchwycona. Tutaj ona ma iść, o, tu jest taki kołeczek i ona wchodzi sobie w to i tam jest drugi kołeczek, gdzie wchodzi w obudowę. No ale dobra, no co no. Ogólnie sprzęt fajny, ładny, tak szanowany w miarę powiedzmy. Zobaczymy. Tu jest dobry akurat z tej strony stelaż jest, nie jest pęknięty, nie jest uszkodzony, także tutaj jest jak najbardziej ok. <laughs> A tutaj ktoś nawet to polakierował, zobaczcie, to jest polakierowane. Nawet widać tłuste plamy takie, nie? Jeszcze takie oczka te tłuste, co jak od lakierowania, jak źle jest otłuszczony element, to się takie oczka robią. No ktoś to jeszcze polakierował ładnie szprajem. Co tu jeszcze? Tu były takie śrubki włożone, w ogóle całkowicie inne. Tak samo na tych pokrętełkach do ustawienia, ustawienia reflektorów. No i tyle. Na razie nic więcej nie zaobserwowałem. Owiewki, owiewki są całe, nieporysowane, niepopękane. Przyzwoicie wyglądają, także tutaj z tym akurat nie ma kłopotu. No dobra, szkoda czasu. Rozkręcam ten rozrząd, ustawiam. Zanim jeszcze rozkręcę, to sprawdzę sobie, sprawdzę sobie jeszcze te zawory. Tu nawet widać po krzywkach, jak ta krzywka jest, a jak jest tamta. Ta jest praktycznie poziomo z powierzchnią tą tutaj głowicy, a ta tutaj odstaje, nie? A ta jest poziomo, a ta odstaje, a ta poziomo. To są efekty. No nie chciałbym tutaj obrażać nikogo, absolutnie. Ale wydaje mi się, że to są efekty kogoś, jak ktoś to sobie robił chyba sam w domu i, i tak to zrobił. Jakim cudem to w ogóle pracowało, odpalało, tego nie wiem. Tego nie wiem. Ale słuchajcie, no jak robicie takie rzeczy sami w domu, jesteście, czujecie się na, na, na tyle, na tyle przygotowani silnie, żeby to ogarnąć, jak najbardziej ok, ale jeżeli nie do końca wiecie, jak to zrobić, to proponuję wziąć kogoś znajomego albo serwisówkę, a najlepiej wziąć znajomego, który to już ogarnia takie rzeczy i niech patrzy na naszą robotę. Niech, niech nie dotyka, ale niech patrzy, niech podpowie ewentualnie, jak to ogarnąć, jak to ustawić, a nie tak na własną rękę, bo tu w tym przypadku naprawdę fajny motocykl, bardzo drogi, bo koszt takiego motocykla to jest na pewno powyżej trzydziestu tysięcy i to dobrze, więc to jest kupę, kupę szmalu.
A no tutaj mogło się to skończyć naprawdę tragicznie. Wystarczyło jeszcze jeden ząbek, żeby to przeskoczyło. A przypuszczam, że ktoś źle to ustawił, bo nie wiedział, jak ustawić wał w stosunku do wałków. No chociaż tu jeden wałek jest przestawiony w stosunku do wału. No nie wiem, no musiałbym to jeszcze raz ustawić tutaj na znak i zobaczyć wtedy prawidłowo na wale i teraz tutaj zobaczyć dopiero, które wałki są źle ustawione. No na pewno są dwa źle ustawione. Ten jest za daleko, tu jest za bardzo przeskoczone o dwa ząbki, tu jest o jeden i tutaj by było prawidłowo na, na tym niby, nie? No dobra, nie, będziemy, nie, nie będziemy tutaj filozofować. W każdym razie jak ogarniacie takie rzeczy, to róbcie to pod okiem kogoś, kto troszeczkę chociaż ma pojęcia. Także no nie polecam tego samemu robić, bo można tutaj sobie narobić fajnych, dużych kosztów naprawy. Bo spotkanie się tutaj cylindrów, e, tłoków, przepraszam, z zaworami, no to wiąże się, no, chyba remontować tego silnika się nawet nie opłaca, bo remont tego silnika to naprawdę są kosmiczne pieniądze. E, uszkodzenie głowicy, uszkodzenie korbowodów, e, uszkodzenie zaworów, no nie wiadomo, co by się tam mogło powyrabiać. E, także lepiej by było już kupić chyba silnik do tego modelu, kosztuje, nie wiem, pięć sześć tysięcy i wymienić chyba ten silnik, bo, bo naprawdę, naprawdę naprawiać się tego nie, nie opłaca. Także lepiej e, zostawić to komuś, kto troszeczkę ma pojęcie na ten temat i kto to fajnie ogarnie i wtedy te koszty będą dużo, dużo mniejsze niż jakbyśmy mieli cokolwiek uszkodzić, włożyć kupę pieniędzy w silnik, okaże się, że silnik będzie uszkodzony i, i będzie do wymiany, niestety. Także jak macie zamiar uczyć się na tym motocyklu, to nie polecam, bo to jest bardzo, bardzo drogi motocykl w serwisowaniu. Zresztą jak chyba prawie, że każdy motocykl jest bardzo ładny, ale jeżeli chcecie się uczyć, to lepiej sobie na jakimś innym, tańszym motocyklu się uczyć, albo nie wiem, tak jak mówiłem wcześniej, pod okiem fachowca, pod okiem kogoś, kto to ogarnia, bo tutaj narobić sobie szkodę to jest chwila, moment i kosztów przy okazji. Dobra, jedziemy dalej z tym koksem. Ja się biorę za robotę i wymieniam ten rozrząd. No i dobra, tak wyglądają zaworki. Raz, dwa, trzy, cztery zawory do poprawy. Tu jest jeden poniżej, tu jest na granicy, na granicy i na granicy. No tutaj zobaczcie, teraz ustawiłem wał na równo, tak jak powinien być. A teraz patrzcie tutaj, tu jest przestawione. I tutaj ten wałek też jest przestawiony, to jest najlepsze. Ten wałek też tu jest przestawiony. Kurde, ciężko tam włożyć telefon akurat. Gdzie jesteś? No.
Dobra, stopki mamy pościągane, zdemontowane. No, ale patrzcie na to. To mi się tutaj tak nie do końca podoba. Tu już są ewidentnie przytarte wałki. Przytarte wałki. No. Pamiętacie, jak wcześniej robiłem paznokciem, żeby delikatnie wyczuć, czy są jakieś, czy są jakieś wyżłobienia tutaj pod stopkami. No, tak to wygląda, wam powiem. No. Świeci się, co? Ta się dopiero tutaj świeci też. Mhm. No, tutaj tragedii jeszcze nie ma, ale tutaj już też. <laughs> No, ten wałeczek troszkę lepiej wygląda, ale też, też kokosów nie ma. Ale ty już nie czuć takich wżerów. Ciekawe, ile to jeszcze pojeździ. No, zobaczymy. Dobra, zdejmujemy wałki, ustawiamy i skręcamy wszystko na nowo. Zobaczymy. Muszę jeszcze właścicielowi o tym powiedzieć, żeby nie był zaskoczony, jakby się coś przytarło. Hmm. A. Proszę. Troszkę lipa. Jeszcze wam miałem pokazać tutaj, o, nawet tu silikon, patrz to. Tu nawet silikon jest. Pik. Muszę go zdjąć, żeby nie wpadł tam do silnika. Masakra, silikoniarze. No i co? Od czego się przytarł wałek? Co to za olej tu jest wlany też? Też mógł się do tego przyczynić. Są słabej jakości olej. Oj, przyczyn może być kilka teraz tego. Zobaczymy. No, tu silikon na wałku nawet, o, zobaczcie. A być może? O, tu silikon. A być może do któregoś kanału dostał się taki glut, albo tutaj do tego kanaliku, albo do któregoś kanału olejowego dostał się glut. No i przytkał któryś kanał, nie było odpowiedniego smarowania, no i tak to później jest. I to są takie właśnie efekty To są właśnie efekty mm, silikoniarzy. Przecież tego tu jest dużo. Skąd ten silikon? Tutaj nawet. No jak można tu umazać? On jest na razie przyklejony jeszcze do, do tego. A ile takich kawałków pływa w silniku? Tego nie wiadomo. I chyba się nie dowiemy. Masakra. A później się ludzie dziwią, że silniki się zacierają, że nie wiadomo co. Fajny motocykl, wszystko pięknie, ładnie. A jakiś, <laughs> nie wiem, czy powiedzieć partacz, czy, czy amator coś takiego zrobił. Dobra. Informujemy właściciela. No i tak, <clears throat> łożyska tutaj wahaczu wprasowane. Tutaj w kiwaku nowiutkie łożyska wprasowane. Zostały nam tuleje założyć. I kiwaka mamy praktycznie gotowego, poskładać to i tyle. No tutaj jest ten, że tak powiem, nieszczęsny motocykl, wszystko prawie gotowe. Został ten kiwak tylko do poskładania. Okazało się, że to od jednego, zakupiony motocykl od jednego celebryty YouTube'owego, handlarza, który tam zachwalał niedawno taki ten motocykl, że jest w stanie perfekcyjnym, idealnym, a się okazało, że motocykl był przewrócony, pęknięty jest tutaj stelaż czachy cały, zrobione na nitach, wałki zatarte, ciśnienia oleju nie było, w oczku w ogóle nie schodziło. Udało się to wstępnie tylko ogarnąć, ile to popracuje jeszcze, nie wiadomo jak to tutaj wygląda. Płyn jest nalany, świeży, nowy filtr powietrza, wszystko na najtańszych częściach zrobione. Najtańszy olej, pięć tysięcy sto wlany. Najtańszy filtr był zamontowany, Hiflo. Teraz jest oryginał. Olej, który nawet obok półsyntetyka nie stał, teraz jest pełny syntetyk Yamalube. Filtr powietrza oczywiście też najtańszy, chyba tańszego nie ma, nie wiem czy to czy z AliExpress się dostanie takie filtry. Jest założony oryginał, teraz Yamaha. Świeży płyn chłodniczy, oczywiście też Yamalube. No i tyle, zobaczymy, czy to popracuje. Taka trochę bomba zegarowa, no. Tam teraz właściciel tego motocykla będzie się dochodził Bo niby rok gwarancji na ten motocykl, a wiecie, co mu gość powiedział? Że wyślę mu stelaż ten, który miał być motocykl bez, bezwypadkowy. Wyślę mu stelaż, bo to jest cały stelaż tutaj czachy, jeżeli zrzeknie się gwarancji, bo dostał roczną gwarancję na, na ten motocykl. <laughs> Dla mnie to jest chore, no coś, coś niesamowitego, słuchajcie. Takie coś, no coś, to się w głowie po prostu nie mieści. Ojej, ojej, no dobra, słuchajcie, nie będę już więcej przedłużał z tym motocyklem, zobaczymy, jak ta sprawa się rozwiąże dalej, jak to się wszystko potoczy. W każdym razie właściciel próbuje tam uzyskać jakiś zwrot kosztów, albo nie wiem, albo będzie się starał, żeby ten motocykl oddać i zwrot kosztów naprawy. Tutaj na tą naprawę oczywiście będzie wystawiona faktura odpowiednia, także zobaczymy, jak to wszystko się tam potoczy dalej. Dobra. Na dzisiaj już więcej nie zanudzam, trzymajcie się. Pozdrawiam.